Jeszcze tak szybko chcę wspomnieć o giveawayach na kanale. Nie miałem pomysłu, jak je zorganizować, więc stwierdziłem, że będziemy je robić na Instagramie. Co każdy tysiąc obserwujących na nim będę rozdawać jakąś rzecz. Będę was pytał na relacjach, co będziecie chcieli. Także zapraszam cię do obserwacji mojego Instagrama. Linka masz w pierwszej linijce opisu. A teraz przechodzimy do odcinka. Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj pogrywamy sobie w Counter-Strike globalną ofensywę e, na losowych broniach, tak jak widzicie prawdopodobnie po tytule i miniaturce. Jest ze mną Zoro, Magic Wolf,
Hejka.
Witam.
nie Bartas, a Szymon i Masnoni.
Hello there.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, też cicho słuchać strasznie, nie wiem, zgłośniłem na dwieście procent, ale tak średnio, no nieważne. W każdym razie zaczynamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, jak widzicie, jesteśmy po prostu na takich dziwnych, mieszanych teamach, że e, jest ich trzech tutaj, Bartas, Zoro, Magic Wolf, a ja jestem z Masnoni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, subtu... O, po, podoba mi się to, tak. Subtu Imir, dobra.
Galil A R.
Galil Aller, ładna broń, okej. E, gramy na takiej zasadzie, że po prostu jeżeli ktoś zabije, to dostaje jakąś inną losową broń. To troszeczkę taki, nie wiem, wariant może gun game'a, coś takiego. Gdzie idziemy? Nie słyszą nas, gdzie idziemy?
Idziemy.
Na B, na B, chodź na B, chodź na B.
Mamy. To, to, to.
O nie!
Ej.
Odkryli naszą taktykę! O nie!
Nie.
Myślałem, że to będzie lepsze, nie wyszło.
No wiesz, handicap przyda chyba.
Chodź szybko, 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 chodź!
Ucieczka.
Ucieczka. Bez kevlarów w ogóle gramy też, to może być dosyć ciekawe.
Okej, a o co gramy?
O co gramy? E, a o co chcesz grać? Bo nie wymyśliłem w sumie.
Nie wiem.
Musisz podplantować. Masz pakę? <gasps> Gdzie jest paka?
<laughs>
O nie!
<laughs> Gdzie jest tak?
Ja myślałam, że wy wiecie, co to za gra i co się w niej robi. I myślałam, no...
Ej, ale nie mamy paki. Czemu nie mamy paki? Wcześniej była paka. To jest niesprawiedliwe.
Oj, oj, oj.
To jest kolejny handicap dla naszej grupy.
O nie. A my zaraz tu znajdziemy tego zawodnika. Musisz nam podpowiedzieć, gdzie jesteś.
Jestem na owocku.
Gdzie? Na owocku już idę.
Oj.
O ty gnido mała. Jeden na jeden. To chodź na kosy może, co? Ile masz H P?
Właśnie.
Ile, bo ci tak słabo słyszę.
siedemnaście,
siedemnaście.
A, siedemnaście, dobra.
siedemnaście.
To chodź na kosy. Ja, obijesz mnie trochę. Chodź, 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 bo ja mam osiemdziesiąt jeden, dawaj. Chodź, na jednego działa będziemy, czekaj. E. Hmm, chyba nie działa. <laughs> Bo nie, patrz, czekaj, ja ci pokażę, poczekaj. <laughs>
Co jest? Ej!
No, no dobra, to chodź, zrobimy pojedynek.
Liść.
Już, nie, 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 weź tego, weź akacza, wyciągnij, po prostu się strzelamy, bo kosy są widocznie wyłączone.
Weź broń sobie.
Zobaczymy, kto wygra. Pojedynek jeden na jeden. Gdzie ty, gościu, jesteś? Jak ty się... O! Dobra. <laughs> No siedemnaście H P miałeś, także raczej było, było, było ciężko, no. Ale nieważne, to jaką mam broń teraz? S S G.
Ty po prostu oszukujesz.
Okej, chodźcie na B, chodźcie na B, idziemy na B.
Dawaj, dawaj.
Tomek, ale Szymon mi dał jakąś brzydką broń.
Nie musisz nią celować, więc wydaje, wydaje mi się da na ciebie.
Hmm, dziwnym...
A którąś bronią trzeba celować?
Nie.
Ej, mam teraz pakę. Ale fajnie, możemy iść podplantować. Chodź, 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 idziemy, idziemy. O nie!
Dziwnym...
<laughs> Gosia, <laughs> czemu nie strzelałeś?
Tak? <laughs> Bo mi dałeś jakąś głupią broń, która nie strzela.
Ona sama strzela, o to chodzi.
No właśnie, powie-, no właśnie nie strzeliła, widziałeś?
Lecimy, lecimy, nie śpimy, kurde, paczka podłożona.
Kłamałeś mnie.
Nie martw się, jest ich tylko dwóch na B, mają sto procent H P. Na pewno sobie poradzisz.
Tak, sto procent H P, dokładnie.
Ale pamiętaj, jesteś w zwycięskim teamie.
Jest od tego. Jezu, jak to się nazywa? Ruiny.
A.
Zauważ, że wcześniej też miałem siedemnaście, teraz też.
<laughs> Bo wszystko ustawione jest, wiesz?
No.
Powinno być tak ustawione, żebym ja wygrała, a nie.
To możesz sobie dodać H P, jak potrafisz.
Tak?
Tomek może pójść A.
Tak. A ja mogę pójść...
Ej, Szymon, daj mi szybko komendę, żebym miała więcej H P.
Możemy pójść A F K, żebyście mieli szansę.
Szybko, szybko.
Ja nie wiem, jaka jest komenda.
Nie no, nie ma cheatów włączonych na serwerze, to i tak
No ja też nie wiem.
Ej,
nie ustawisz.
Hmm.
ja, ja pamiętałem kiedyś, ale teraz już nie.
O Jezu, to jest ta self, coś tam, fire, coś tam, jakaś taka dziwna strasznie ta komenda jest.
Tak, wykrzyknik self.
No.
Dobra.
Taka...
Damy radę. Idź pierwszy, ciebie zabiją?
Damy radę, dasz radę.
Uuu.
<laughs> Oj, oj, oj.
Podoba mi się to. Czyli ja widzę, oje!
Ja muszę okulary.
Mit?
<laughs> Może? Jeden? <laughs> To jest najlepsze.
No nie!
No. Podoba mi się ten tryb, jest bardzo fajny. Jeżeli chcecie więcej tego trybu, to możecie napisać w komentarzu i zostawić lajka, polecam.
Proszę mnie nie bić. Tak, musicie zostawić lajka w górę.
Lajka w górę, tak, to jest w ogóle najlepsza rzecz na świecie.
I zasubskrybować kanał.
Mhm. <laughs>
I komentarz.
I uderzyć w dzwonek.
O, o, o. Ja pierdzielę, gościa, jak pięknie.
No, jeszcze możecie napisać w komentarzu, że Tomek jest super.
<laughs> No, możecie.
Obstawcie, kto wygra.
Właśnie, możecie obstawić też, kto wygra. Ej, ale ty jesteś youtuberem normalnie chyba.
Ale spoiler, bo ja wygram.
Skąd wiedziałeś? Może osiemdziesiąt mam, ale...
Wiedziałem. To musisz mi dać kanał, to ja podlinkuję w opisie jeszcze. O, i to będzie dwieście I Q.
No dobra.
Ja bym tutaj tej gry nie obstawiał.
A to musisz nam dać fory w takim razie, jeżeli chcesz,
<laughs>
Patrz, patrz.
żebym podlinkował. Co ty na to?
Może dobra.
<laughs> Sorry za K S A.
A jeden, jeden jest chyba low.
Co ty tam wiesz?
No, on ma dziesięć H P niestety.
Ej, znowu nie mamy paki, patrz. Co jest z tą paką?
Haha. Hihi.
Broken giereczka jakaś.
Jakaś lipna ta giereczka, masz rację, no.
Dobra. Jeden, jeden hit w dziewięćdziesięciu, więc easy. I poszli na A.
A czekaj, tutaj też można healować, czy nie?
E, o właśnie, można heala jeszcze dodać tutaj. Dajcie jakąś podpowiedź czy coś, bo my przegramy, to jest niesprawiedliwe. O, wystarczy?
Niesprawiedliwe?
Tak.
Jak to niesprawiedliwe? Gdzie to jest niesprawiedliwe? Ja cię nawet teraz nie trafiłam.
Mi się, nie, mi się podoba nadal ta giereczka.
Mi się wydaje, że ty masz jakieś cheaty tutaj.
M- może, może troluję.
Czekaj, e, łap to, <laughs> daj to.
Ej! W sumie... Może cheatuję, masz rację. A może nie?
Dobra. E, nie! <laughs>
<laughs> Dobra, dlaczego ja nie mam broni? A dobra, mam.
Dałem ci.
Dobrze.
A
To
Wydaje mi się, że
nie można kupić
i tak za dużo nie da.
większą, lepszą robotę z tego dziewięćdziesiąt niż ja.
broni, a nie można, to nie kupujcie broni, o.
Da się?
<laughs> Da się chyba, więc nie kupujcie.
Na tak, oj.
A ja mogę?
Ojeju. Nie, nie, a w sumie, dobra, Gosia ma ułatwienie, będzie mogła kupować, bo to jest dziewczyna. Przecież dziewczyny nie umieją grać w gry, nie?
Uff.
No tak jest.
O, fuck, nie mamy.
Czemu paki? No właśnie widzę, nie mamy znowu, no.
Dawać też nie.
Masz rację.
O Jezu, jest z tyłu! Dobra, nieważne. A jak wyglądają staty? Otóż tak. No ja mam dziewięć, zero, spoko.
Nie no, proszę cię.
Masnoni ma sześć dwa, zero, zero,
<laughs>
Zostaw mnie.
pięć. Nie warto. <laughs> Chodź na B, chodź na B.
Zostaw.
Powiedzmy im info, dajemy fory teraz. Idziemy na B przez banana, oj.
Uch.
O nie! Nie! Najgorzej!
Wygraliśmy.
Wygraliście, tak.
Wolałem tamtą broń.
Jej.
<laughs>
Hihi.
Dobra, już bez fory, nie ma fory w takim razie. Chodź Masnoni, ja ci pokażę, co zrobimy. Mam, mam esową taktykę.
Szymon, to ci i tak nie pomoże.
Dobra, wezmę to. Nie wierzysz? Nie wierzysz? Może ktoś dostanie laga? Będą go zabić. <clears throat>
<laughs> Tak, przestanie się ruszać. Ja raz grałam.
No, jednego tutaj zlagowało już kolegę, niestety.
No właśnie raz weszłam na deathmatcha i wszyscy się tak kręcili i, i, i wtedy wygrałam.
No, no cóż, to pa pamiętam tą akcję, tak.
Tylko wtedy. Pamiętasz?
Tak, pamiętam. Jakiegoś laga ma chyba mój kolega, bo nic nie gada niestety.
A potem mi Tomek powiedział, że to cheaterzy. Umarłam.
Co? Wow!
Co?
No ale wyszła akcja nawet, no. Powiedzmy. I znowu nie mam paki, ale to jest hamuwa.
Jeden na jednego?
Ja miałem pakę.
Miałeś pa- A czemu ja nie mam na mapie w takim razie tej paki?
Nie wiem.
Dziwne, to jakieś takie... O Jezu! C S G O dostarcza różnych emocji, wkurwienia, strachu.
Krzyczę.
Głównie wkurwienia na rankedach chyba. No chyba, że, że jestem odosobniony jakiś.
A ja mam skina na broni.
Wow, to chyba jak każdy tutaj, co nie?
E, nie.
Nie.
O kurde, dobra, nieważne.
Nie.
A ja mam tylko na jednej,
<laughs>
W takim razie jestem bogaty, żeby kupić trzy, za trzydzieści centów skina.
więc kupiłam tą, na której mam skina.
No.
Kupiłeś?
No za trzydzieści centów. No.
A masz pakę.
Kto tam heada dostał?
Nie. <laughs>
<laughs> Nie. No wychyl się jeszcze raz, to jeszcze dobiję.
Ja idę do kąta, wyjebane. <laughs>
Dobra, to idziemy na to A. O nie! No i nie mam paki!
Dlaczego? Ale przecież jak, jakim cudem ja cię nie trafiłam ani razu?
Ej, ta paka serio znika, jak kogoś zabijemy, czyli mamy dodatkowe wyzwanie, musimy wyrzucić, o nie! Wyrzucić tę pakę i jej nie stracić. Jeżeli, jeżeli...
Jakim cudem ja cię nie trafiłam?
Ta paka to nie wiem, normalnie parzy czy coś, no słuchaj, mamy takie wyzwanie, że musimy wyrzucić tę pakę w trakcie, jak ktoś do nas strzela i jeszcze zabić tą osobę, popatrz, żeby jej nie stracić. Easy, no. <laughs> Tak, ja mam teraz najlepszą broń.
Ja u siebie w ciebie trafiłam, to nie fair.
To teraz pamiętaj, bo ty masz pakę, nie? Oj, oj, podniosłeś? To był błąd!
Ale wyrzuciłem pakę, ała!
Ja wiem, oj. <laughs> Widziałem, że wyrzuciłeś, ale podniosłeś znowu, niestety.
Wygrałam.
I to w tym samym momencie jeszcze. O, ale, ale masz fajną brońkę, no, już wygrywamy.
Mam plan.
Masz plan? Dobra, ja chcę zobaczyć wasz plan.
<laughs> Tyle z planu. <laughs>
No dobrze.
<laughs> Nie, to jeszcze nie był ten plan, dopiero będzie teraz plan.
Taki był plan?
Zobaczymy. Musicie się skonsultować tam z kolegą.
To rysuj plan na podłodze, to nie
Narysuj
Tak.
zobaczą.
strzałami.
Będę kulami rysował ten, pisał ci na ścianie. Dobra, ja się wychylam, sprawdzę, czy tam są. Są, są, są!
<laughs>
Gosia mi wiś, kurwa.
O, nikogo nie ma.
<laughs>
Już nie. Przenieśliśmy się szybko.
Kto krył A? Kto krył A?
A gdzie się podkłada tą pakę?
Na A i na B.
Gdzie mamy iść?
Na bombsite.
A gdzie podłożyliście?
Na
A, no jak byliśmy na B, to...
<laughs>
<laughs> Kurwa. Dobra.
Dobrze, okej, idę.
Short, short, short.
Znalazłem Tomka.
Short są.
Dasz radę. Jeden na jeden, dawaj, dasz radę. O, i ładnie.
O.
Ja mam tu proplayera w teamie. To może spróbujmy jeden na czterech na proplayera naszego.
Plus jest taki, jestem lepszy od ciebie, gość.
Czy nie? Czy nie odważysz się, Pawelix? Nie odważysz się jeden na czterech?
Strzelać się, że
Ja?
No.
Można spróbować.
Dobra, można spróbować, to będzie proplayer, kurde, tutaj normalnie.